Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni, gdzie pokażę Wam dzisiaj przepis na pyszną, kolorową, prostą do zrobienia tartę warzywną. Jeśli lubicie warzywne przepisy, dajcie kciuk w górę, myślę, że to danie będzie Wam smakować. Pokażę Wam też parę moich sposobów na to, jak sobie przygotowanie takiej warzywnej tarty trochę ułatwić. To, od czego zacznę, to kruche ciasto. Mam już tutaj schłodzone bardzo mocno, a wcześniej pokrojone w taką niedużą kostkę masło. Do tego jeszcze dodam sobie mąkę krupczatkę, najfajniejsza mąka, jeśli chodzi o przygotowywanie ciasta kruchego, ale można również z innych oczywiście. I jeszcze na sam koniec do tego szczypta soli. I można zagniatać kruche ciasto. I polecam zagniatanie za pomocą robota planetarnego, najszybsza metoda, o wiele łatwiej niż ręcznie. I kiedy mam już mąkę przesiekaną razem z masłem, to wbiję jeszcze jedno jajko. Pamiętacie, jak jesteście nie do końca pewni co do świeżości jajka, to trzeba je rozbić sobie osobno, najlepiej do jakiejś miseczki. I teraz mogę wyrabiać już ciasto tak na dobre. Teraz jeszcze tylko przełożyć ciasto do foremki, którą wcześniej sobie wysmarowałam masłem. Gęsto też ponakłuwam widelcem, żeby mi potem w trakcie pieczenia to ciasto za mocno nie podniosło się do góry. Tam już mi się w międzyczasie nagrzał piekarnik do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza, góra plus dół. I teraz przez dziesięć minut będę zapiekać tę tartę, a dopiero potem włożę warzywa, które jeszcze oczywiście trzeba będzie też przygotować. Zetrę sobie najpierw cebulę na tarce o grubych oczkach w przystawce. I zeszklę sobie razem z drobno posiekanym czosnkiem na patelni na niewielkiej ilości oliwy. Cukinię i batata pokroję sobie na plasterki. Batata możecie zastąpić na przykład marchewką. A pozostałe warzywa w taką grubszą kostkę. Jeszcze tylko na koniec, ale to już ręcznie, wkroję sobie tutaj nieduże kawałki różyczek brokułów i całość mogę sobie na patelni razem już z tą wcześniej zeszkloną cebulką poddusić. To jeszcze na koniec wymieszam sobie mleko razem z jajkami i z przyprawami, a potem dodam do tego warzywa. U mnie to jest mleko kokosowe, takie trochę jeszcze z puszki Niezbyt dobrze rozmieszane. Możecie też oczywiście wykorzystać zwykłe mleko albo śmietankę o niskiej zawartości tłuszczu. U mnie to są przyprawy korzenne, ale możecie też dodać tę drugą wersję, czyli zioła. Trochę soli, pieprzu. O, co mi tam poleciało? Wracaj tu. I trochę soku z limonki albo z cytryny, żeby był taki leciutki pazurek. Na koniec jeszcze do tej mojej rozmiksowanej masy z przyprawami dorzucę sobie warzywa. Wymieszam to, już wystarczy ręcznie. I jeszcze tylko wystarczy wyłożyć je na podpieczonym cieście. Można by to jeszcze było posypać żółtym serem, ale ja robię wersję bezmleczną. Teraz ostatnie zapiekanie w piekarniku. Moi drodzy, oto moja tarta warzywna jest gotowa. Muszę uważać, bo jeszcze dosyć ciepła foremka. Dajcie mi znać, jak Wam smakowała, jeśli udało Wam się ją przygotować. U mnie pięknie pachną te korzenne przyprawy, a ciekawa jestem, czy Wy wykorzystaliście właśnie te korzenne, czy może ziołowe. No i co? Jeśli Wam posmakowała, to będę wdzięczna za kciuki w górę i zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału. Jeśli klikniecie ikonkę dzwoneczka, będziecie na bieżąco z nowymi filmami. A ja uciekam do zjedzenia tych pyszności. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach.